Jeżeli masz odstający brzuch, ale ogólnie Twoja sylwetka jest chuda, oto trzy rzeczy, których potrzebujesz, aby jak najszybciej zbudować atrakcyjne ciało, dzięki któremu pozbędziesz się kompleksów, wstydu, niskiej pewności siebie i złego samopoczucia, tak jak moi klienci. Co istotne, to właśnie trzecia rzecz jest najważniejsza. Po pierwsze, dobry plan treningu sylwetkowego, a nie treningu siłowego. W treningu sylwetkowym chodzi o to, aby wykonać ćwiczenia, które angażują mięśnie mające największy wpływ na estetyczny wygląd męskiej sylwetki. Najlepiej wykonać te ćwiczenia metodą MSP, która polega na liczeniu oraz kontrolowaniu mimowolnie spowolnionych powtórzeń, ponieważ to one gwarantują nam hipertrofię mięśni. Po drugie, potrzebujesz dobrego planu żywieniowego, dzięki któremu będziesz spożywał mniej takich produktów i zaczniesz jeść więcej takich produktów. Dzięki temu wytworzysz deficyt kaloryczny, a Twój organizm będzie tracił tkankę tłuszczową, szczególnie z brzucha. Po trzecie i najważniejsze, potrzebujesz tego programu, aby w końcu poczuć się atrakcyjnie w swoim ciele. Znajdziesz w nim plan, który buduje mięśnie i dietę, która spala tłuszcz, a ponadto sam zostaniesz swoim trenerem. Osobiście go używam do budowania estetycznych oraz atrakcyjnych męskich sylwetek wśród moich klientów i stąd wiem, że ten program naprawdę działa. Jeżeli chcesz go mieć, to zostaw komentarz program lub napisz do mnie wiadomość prywatną.